Cześć! Dzisiaj będę grać w mapę pobraną ze strony minecraft mapy kropka p l, strona, na której znajdziecie mapy do Minecrafta lub sami możecie udostępnić własną. Więcej informacji znajdziecie w opisie. No cześć, cześć, witajcie, witajcie w kolejnym materiale na kanale i słuchajcie, dzisiaj mamy kolejną dawkę mini domków, o Boże. Ile tych mini domków na moim kanale jest, ale słuchajcie, ten odcinek będzie niezwykły, ponieważ będziemy przeglądać wasze mini domki. Wybrałem sobie pięć zapisów gry i za mną właśnie znajduje się pierwszy mini domek. Pewnie zastanawiacie się gdzie i już za chwilę wam powiem. No dobra, słuchajcie, zaczynamy. W takim razie zostawcie łapencję, jeśli chcecie jeszcze więcej mini domków, bo te rzeczywiście chyba was y, ciekawią. No nie? No dobra, okej. Wybaczcie za mój głos, ale jest rano, mam troszeczkę dziwny głos, ale no zdarza się. Dobra, słuchajcie, pierwszy zapis gry, o tam mamy creepera, wiecie co, ja sobie wezmę peaceful, bo zaraz mi coś rozwali. Pierwszy zapis gry należy do e, użytkownika Bionic jeden. Wszystkie zapisy gry możecie pobrać, zostały wrzucone na minecraft mapy kropka p l, więc bez problemu mogłem je znaleźć. E, no i co, za mną znajduje się minidomek, jak już wcześniej powiedziałem, i ten minidomek znajduje się w studni. No właśnie, więc dzisiaj sobie zobaczymy, jak w studni może wyglądać minidomek. Okej, dobra. No to śmigamy. Ponoć ten minidomek jest tutaj, ja tu jeszcze nie wchodziłem, więc zaraz zobaczymy. Okej. No dobra, słuchajcie, jesteśmy w środku i jak widzimy, rzeczywiście ten minidomek znajduje się w studni. Mamy tutaj chyba pełen enchant, na pewno, bo te książki, jest tutaj dużo tych książek. Eee, Okej, mamy tutaj statyw alchemiczny. Troszeczkę farmy już przy wodzie, bardzo fajnie wykorzystane jednocześnie też pomysł, że rzeczywiście ta farma się tutaj znajduje. Mm, e, jukebox, e, ramki na przedmioty, które muszą być. <laughs> E, no i mamy tutaj również shulker boxy i z tego co widzę, bardzo fajnie, że shulker boxy możemy otwierać przez tabliczki. A ja na to rzeczywiście nie wpadłem. Więc jak widzicie, woda jest tutaj podtrzymywana przez tabliczki i te shulker boxy bez problemu możemy otworzyć. Kolejne ramki na przedmioty. I co tu jeszcze jest? Okej, stojak na zbroję, kolejne shulker boxy, czyli dużo miejsca rzeczywiście. Ale tego shulker boxa nie możemy otworzyć. To jest problem. Eee, kakao, kolejna farma. I tutaj mamy jeszcze dwie skrzynki. Tam mamy piecyk, crafting table troszeczkę schowane, a jest to rzecz, której dość często używany, więc ja bym to lepiej wyeksponował. Ale tak czy inaczej, okej, kolejny piecyk, więc mamy dwa piecyki. I coś tam jeszcze jest? Furnace? Tutaj, czy coś tu jeszcze jest, ej? Nie, to chyba wszystko. No i skrzynki dwie. Spoko, bardzo fajnie. Jednak chyba jeszcze mamy zejście na dół, prawda? Co tu jest? A nie, tutaj mamy tylko ten sugarcane. Eee, I to tyle. No cóż, bardzo przyjemny minidomek. Tu mamy jeszcze łóżko. Zobaczcie, możemy się wyspać e, tak naprawdę <laughs> e, przy wodzie. No i co? No i to jest domek autorstwa Bionic jeden. Myślę, że na jeden domek będziemy poświęcać jakieś trzy cztery minuty, nie więcej. Ale tak czy inaczej domek mi się bardzo podoba. Czemu nie? Mówiliście mi, żebym wybudował domek w studni. I jeśli chcecie, już niedługo zaprezentuję wam swoją wersję mini domku właśnie w studni. Zobaczymy, jak mi wyjdzie, co? Ale tutaj już nic więcej chyba nie ma. Wezmę sobie jeszcze Game Moda trójkę i tak oblecę dookoła, czy czegoś nie pominąłem. Nie, tutaj nic nie ma. Tutaj też nic nie ma. No i to byłoby na tyle, więc okej, tutaj jeszcze coś planowane było pewnie. Ale Shulker Box wygląda ze środka dziwnie. Okej. A do, dobra, dobra, dobra. No dobrze, w takim razie myślę, że możemy iść już do kolejnego minidomku. Mm, I zaraz sobie zobaczymy, jaki to minidomek będzie. No dobrze, słuchajcie, znajdujemy się na kolejnym zapisie gry i jest to domek użytkownika o niku Tomson. Więc zaraz sobie zobaczymy, jak ten domek wygląda. Mini domek w świątyni. No w świątyni jeszcze mini domku nie robiłem, ale korci, korci, korci. I co tutaj się dzieje? Dobra, na starcie nie widzę jakiś fajerwerek, ale pewnie wszystko jest schowane gdzieś tam z tyłu. Dobra, mamy shulker boxy, które otwierają się do spodu, więc zapewne coś będzie tam. Ale ja najpierw chcę zobaczyć górę. Uh, Okej. Armor stand. Zobaczcie wszystkie, no brakuje diamentowej w sumie. Łóżeczko. No jest tu bardzo dużo miejsca, muszę przyznać. Czemu mi tak laguje Minecraft? Dajesz chwileczkę. Czy ja mam jakiś render distance? Nie. Dziwne, dobra. Czyli jak widzicie, mamy sobie tutaj na piętrze armor standy i, i łóżko, czyli tak jakby sypialnia. Tutaj jest farma. Zgadłem. No oczywiście. Nie mogło być nic innego niż farma. No i oczywiście bardzo dużo e, wszystkich rzeczy. Pewnie wszystkie roślinki, jakie tylko się da. Tak mi się wydaje, chociaż nie mamy e, tej brodawek do netheru, co nie? Tej jednej rzeczy nam chyba tutaj brakuje. Okej, dobra. Chodźmy do właściwego minidomku, który znajduje się prawdopodobnie tam na dół, jak się schodzi. I zaraz zobaczymy. Uwaga. Okej, tu jest dispenser. Tu, do którego, okej, są złote jabłka. Nie wiem, dlaczego tak świat mi zamula. Czy są to jakieś command bloki, czy co? Lampa pierwsza. Aha, czyli możemy sobie... Kopalnia. Czekajcie. Dobra, teraz jest włączone. Okej, niech wszystko będzie włączone na razie. Tutaj co jest? A, tutaj chyba mamy nieskończone źródełko, więc spoko, bardzo fajnie oświetlone. E, obraz mi się tutaj popsuł i mamy właściwy domek. No i cóż, enchant, który zaraz sobie możemy sprawdzić. Kurczę, ale mi ten Minecraft jakoś zamula. Dziwnie tak jakoś, zobaczcie. No i jak to wygląda? trzydziesty poziom oczywiście, jak najbardziej musi być. E, portal do Netheru. Mm, Cauldron, e, statyw alchemiczny i tutaj mamy pracownię. Słuchajcie, możecie pisać, jakie minidomki najbardziej wam się spodobały z tego całego zestawienia, ponieważ e, możliwe, że kolejny, który najbardziej wam się spodoba, wykonam właśnie e, samodzielnie, czyli będzie autorski domek już niedługo właśnie taki, jaki chcecie. Czy to będzie domek, nie wiem, w studni, w świątyni, czy gdziekolwiek. Tu jest bardzo dużo miejsca, więc nawet, ojej, to by był taki duży mini domek, że tutaj by się zmieściło naprawdę wiele rzeczy. E, no dobrze, no i standardowo myślę, że jeszcze sobie weźmiemy Game Moda trójkę, tylko wiecie co? Kopalnia mnie interesuje, bo ja tej kopalni chyba nie znalazłem nigdzie.
A gdzie ta kopalnia może być? Nie wiem. Tam już nic nie mamy za, za portalem. Kopalnia, kopalnia, kopalnia. Czekajcie, weźmy sobie kopalnię. Okej, może coś się otworzyło? Ho. Tak, tutaj coś otworzyło. No i mamy zejście do kopalni, spoko. Okej, no dobra, czyli mamy diamenty i emeraldy. Standardowo weźmy sobie jeszcze Game Mode trójkę, tak żeby sprawdzić, czy niczego nie ominęliśmy. A, i z tego co widzę, nie, tutaj już żadnych tajnych przejść nie ma, ale powiem wam, że ta świątynia jest naprawdę wielka. I nie wiem, czy ona nie jest przebudowana jakoś. Chyba nie, chyba rzeczywiście jest takiej wielkości. No dobrze, w takim razie lecimy do kolejnego zapisu gry z minidomkiem. No dobrze, słuchajcie, kolejny minidomek jest zbudowany w tej wieży. Tak, w tej wieży w wiosce i autorem jest Kurak jeden. Mamy taką tabliczkę, minidom w wieży w wiosce wersja dwa zero by limitowany. Limitowany, no tak, okej, kanał YouTube limitowany, a na um, minecraft mapy kropka p l był nick Kurak, z tego co pamiętam. Mam nadzieję, że się nie pomyliłem, bo byłoby bardzo słabo. Okej, chodźmy. Pamiętajcie, że wszystkie zapisy gry macie jednocześnie w opisie, więc wszystkie możecie sobie pobrać. Okej, wchodzimy do domku. E, no i zobaczmy, jak to było, jak to jest zagospodarowane. Aha, okej, tutaj mamy bardzo dużo miejsca. Bardzo duży plus, bo rzeczywiście podwójne skrzynie em, zajmują bardzo dużo miejsca. Tutaj mamy lampy, e, łuk, co to jest jajo smoka? Tak, to jest jajo smoka. E, zejście do kopalni. Nie. A tak, tu możemy sobie zejść, wskoczyć. A tutaj możemy sobie zejść drabiną. No powiem wam na razie, że to wygląda świetnie. Wow! No nie! Ej, super! Kurde, świetnie, automatyczny, mm, automatyczna szafa, że tak powiem, którą już kiedyś wam prezentowałem, więc jeśli chcecie znaleźć poradnik, to wpiszcie automatyczny stojak na zbroję. Coś takiego na moim kanale na pewno się znajdzie. No jak widzimy, działa cały czas na jeden jedenaście dwa, to chyba jest zrobione w ten sam sposób. No dobra, słuchajcie, co my tu jeszcze mamy? Kolejna skrzynka na przedmioty. Ender chest, kolejna skrzynka, ramki na przedmioty, skrzynka, łóżko, jukebox, crafting table. No jestem ciekaw, czy jest tu gdzieś enchanting, bo myślę, że już tutaj nie będzie miejsca. Okej, głowa smoka też jest, ale fajnie głowa smoka wygląda w ramce. Nie wiedziałem, że jest taka duża w ramce. Ciekawie. No dobra, chodźmy na górę. I tutaj mamy tak, kolejne shulker boxy, które niszczą obrazy przy okazji. Kolejna skrzynka, o! Wow. Dobra, i mamy jeszcze tutaj anvil, czyli to jest kowadło. No dobra, mm, czy coś znajdziemy jeszcze na górze? Myślę, że tak, oczywiście standardowo farma. Eee, no i zmieściło się tutaj rzeczywiście też całkiem dużo rzeczy. Rzeczywiście zapomniałem, że lilię moglibyśmy kłaść na wodzie, bo moglibyśmy po niej chodzić. Mm, no, powiem wam, że ta farma wydaje się większa niż ta moja. No nie, jakoś tak? <laughs> Ale powiem wam szczerze, że ten stojak na zbroję mnie rozwalił. Naprawdę świetny pomysł, żeby tutaj to zmieścić. Eee, zejdziemy sobie jeszcze niżej.
Okej. To nie koniec. Ja cię kręcę, ej, farma melonów. No nieźle, akurat trafiliśmy na moment, kiedy urósł. Mm, tutaj również mamy farmę melonów, albo to jest farma dyń, to jest farma melonów. Nie wiem, ale mamy tutaj dwa sloty na... Mm, mm, a nie, jeden tylko. Z jednej strony może wyrosnąć, bo ta łodyżka później będzie przyczepiona do tego jednego. Okej. Eee, hopper i oczywiście zbierają nam się melony. Podejrzewam, że tutaj jest pisana komenda mm, random tick speed większa, bo te melony, te, no, to ogólnie te roślinki rosną troszeczkę szybciej. Ale chodźmy dalej. Enchant, czyli większa troszeczkę piwnica do tego minidomku. Jak najbardziej, czemu nie? Mm, Okej, oczywiście chyba kopalnia, tak mi się wydaje, więc zobaczymy sobie, co tam dalej jest. Eee, koniec trasy, awaria górnicza. No nic, mapka jest naprawdę świetna. Naprawdę dobrze zrobiona i mega mi się podoba. Eee, jak tam były jeszcze do góry liany, to tutaj jeszcze mogłyby być liany, tak żeby to fajnie wszystko wyglądało. Eee, ogólnie powiem wam coś takiego, ja lubię robić wykończenia jakieś takie. Patrzcie, coś wam pokażę. Dla przykładu tutaj na przykład jakieś jeszcze, wiecie, e, jest więcej detali, to wygląda troszeczkę lepiej, nie? No ale ja już po prostu taki jestem, że mam hopla na tym punkcie i, i zawsze jakoś staram się to tak inaczej troszeczkę wykończyć. Tutaj na przykład coś takiego. No i to to wygląda wtedy troszeczkę inaczej, że jest więcej tych detali, więcej szczegółów, więc y, możecie sobie budować w taki sam sposób. W ogóle może kiedyś wypuściłbym jakiś autorski poradnik dla przykładu, jak y, można, nie wiem, upiększyć co niektóre rzeczy, miejsca, budowle i tak dalej, i tak dalej. Bo tutaj można by włożyć jeszcze masę, masę detali, naprawdę. Okej, chodźmy w prawo, coś tutaj jest. Portal do Netheru. No i cóż, domek jest bardzo rozbudowany. Bardzo mi się spodobał. Weźmy sobie już, wyfruńmy stąd. E, mega duży plus za wielką ilość skrzynek i za to. To jest świetne. Idealnie się tutaj to zmieściło. Coś tu jeszcze jest za tym? Nie. No i cóż, myślę, że możemy wychodzić. Domek bardzo, bardzo fajny, więc wielkie propsy dla twórcy. E, no i oczywiście w opisie macie zapis gry. A my teraz lecimy do kolejnego minidomku. No dobrze, witam was na mapce Zielak zero cztery X D, autorstwa Zielak zero cztery X D, dokładnie. Liczę na diaksa, mam nadzieję, że Rox to nagra, byłbym szczęśliwy. No to świetnie, akurat się udało. Spójrz łaskawie za siebie i zobaczcie, tutaj znajduje się domek w grzybie. Więc domku w grzybie jeszcze nie budowałem, zaraz sobie zobaczymy, jak można go fajnie zagospodarować. E, no i mamy tutaj bardzo fajną też również farmę. Więc no dobrze, zobaczymy sobie, jak Zielak poradził sobie z pomysłem na mini domek. No i tutaj mamy wejście.
Okej, no w porządku. Dobrze, powiem wam szczerze, że tutaj jest całkiem dużo miejsca. Zobaczcie, mamy łóżko, ender chest, skrzynię. Nie jest tutaj tak napchane i to wygląda naprawdę fajnie. E, piecyk, kolejna skrzynka, więc mamy dużo miejsca do magazynowania. Rzeczywiście wiecie naprawdę, co jest najważniejsze w Minecrafcie, ogólnie w domku, że musimy mieć dużo skrzynek. No i wielkie również propsy za to, bo widzę, że autor em, świetnie to rozumiał. E, tutaj mamy dispenser, który zapewne wyrzuca jedzenie, oczywiście, że tak. E, no i mamy też zejście. Aha, okej, dobra. Czyli tak jak w iglo. Pyk. Aha, dobra. I lecimy. No i co my tu mamy? Rozbudowaną piwnicę. Mm, no dobrze, czyli jeśli czegoś nie możemy zmieścić wyżej w domku, który rzeczywiście jest miniaturowy, zawsze można zrobić piwnicę, czemu nie? Tutaj mamy mm, Enchanting Table na trzydziesty poziom na bank, to jestem pewien. Mam tu jakieś przyciski? Nie. Dobra, idziemy tutaj. Dobra, tutaj mamy pokój alchemika, z tego co widzę. Dwa brewing standy, dużo przedmiotów ogólnie w skrzynce. Ja nie mam czasu na wkładanie tych przedmiotów do skrzynek, a wiem, że mógłbym. Um, kocioł i chyba nic poza tym, więc również e, fajnie to wygląda. Tam mamy coś? Nie, tam nic nie mamy. O nie, coś wypuściłem. Dobra. Lecimy dalej. Lecimy dalej. Te przyciski nie są tu za bardzo potrzebne, ale tak czy inaczej domek wygląda świetnie. Okej, a to co to jest? Co to jest? A, dobra, portal do Netheru, bo widzę jakieś czaszki, a, co jest grane. No dobra, portal do Netheru, przez który nie będziemy przechodzić. Możliwe, że coś się tam znajduje za tym portalem, ale prawdopodobnie tam jest zwykły Nether. Okej, to jest zbrojownia, zobaczcie. Mhm. Czyli mamy naprawdę dużo zbroi pofarbowanych. E, wszystkie rodzaje zbroi, jakie możemy mieć w Minecrafcie. No i tarcze, miecze. O kurde, ale mieczyk. No nieźle. Łuk, em, no i totemy jeszcze do tego. Więc y, widzę, że autor też tutaj naprawdę miał chwilę, żeby pomalować tę zbroję, za co wielki również plusik. Em, lecimy dalej. Czy coś tu jeszcze jest? Kopalnia oczywiście. Kopalnia diamentów. No, gdybym na taką, na takie złoże natrafił, to byłbym rzeczywiście <laughs> zadowolony. To byłoby coś fajnego. No dobrze, słuchajcie, w takim razie lecimy chyba do kolejnego minidomku. Wyjdziemy sobie jeszcze do góry, sprawdzić, czy niczego nie pominęliśmy. Później włączymy sobie jeszcze Game Moda trójkę na szybko, żeby zobaczyć, czy nic nie ma już tam na dole. No i tutaj chyba już nic więcej nie znajdziemy. A, no dobra. Domek autorstwa Zielak, który wygląda również bardzo, bardzo fajnie. No, coś tu jeszcze jest? Nie, to wszystko, nie ma tu żadnych ukrytych przejść i tego typu rzeczy. Dobra, zobaczmy sobie jeszcze farmę, jak wygląda.
Um, no i cóż, standardowa farma, gdzie rośnie bardzo dużo buraków, marchewek, pszenicy, melonów i dyń, więc również byli, mielibyśmy jedzenia pod dostatkiem. Um, no i cóż, co mi, co mógłbym tu więcej powiedzieć? Bardzo fajny i przyjemny domek. Um, z jednej strony fajnie, że nie ma tutaj napchane tylu rzeczy, ale z drugiej strony zastanawiam się, czy mini domek nie powinien mieć, wiecie, więcej rzeczy w środku, a w piwnicy troszeczkę mniej, żeby tak było to wszystko ściśnięte, w końcu jest to mini domek. E, ale tak czy inaczej wielkie mm, propsy, bo to wygląda naprawdę fajnie. Okej, dobra, myślę, że możemy lecieć do kolejnego minidomku, który będzie już ostatnim minidomkiem i będzie to minidomek zbudowany w drzewie, więc zapraszam do oglądania. No dobrze, słuchajcie, znajdujemy się na kolejnym zapisie gry i jest to na autorstwa TheRemag. I słuchajcie, em, ponoć na tym zapisie gry znajduje się domek o wielkości trzydzieści trzy na trzydzieści trzy, który znajduje się w drzewie. Nie wiem, na razie go nie widzę, ale prawdopodobnie jak wejdziemy do tego drzewa, to zostaniemy przeteleportowani, czy tak? Co tu się stało? What? <laughs> Co jest grane? <laughs> Jaki myk, patrzcie! Wchodzimy do drzewa, zostaniemy, jesteśmy teleportowani w inne miejsce, ale my tego kompletnie nie widzimy. Ja cię kręcę, no cóż, ogromny domek w małym drzewie, no to jest rzeczywiście coś. No dobrze, co możemy tutaj znaleźć? Mamy tutaj stół, kominek, który nie pali się nic tutaj dookoła, to jest jakaś komenda chyba zastosowana. Eee, tu jest kuchnia, proszę bardzo, czyli taki troszeczkę modernistyczny styl rzeczywiście budowy tego domku, ponieważ w tej kuchni znajdziemy tylko zlew i piecyk, mm, a tak naprawdę nic więcej. Eee, tutaj mamy pomieszczenie z armor stand, skrzynka z diamentami oczywiście. Eee, no i nie ma tutaj za dużo rzeczy w środku, ale tak czy inaczej robi to wrażenie. Naprawdę robi to wrażenie. E, automatyczny piecyk, jak najbardziej, magazyn, który pomieści naprawdę dużą ilość przedmiotów, więc również duży plus. E, no i piecyk, tak jak wcześniej już mówiłem. Tutaj, czekajcie, tutaj wkładamy, tam wkładamy rzeczy, które chcemy spalić, a tutaj mm, węgiel na przykład. Dobra, idziemy dalej. Idziemy dalej i tutaj jest farma, farma melonów, która działa i to bardzo dobrze. Więc świetnie, tutaj nie mamy jednego tego, mm, ale to mniejsza. Idziemy dalej, idziemy dalej i mamy portal do Netheru, e, brodawki i tutaj enchanting, tylko że ten enchanting jest troszeczkę źle zrobiony, wiecie dlaczego? Bo te książki i te książki nie będą reagować, one po prostu nie dają punktów temu enchantingowi. I z tego, co mi się wydaje, będziemy mieć tutaj może enchant maksymalnie na dwunasty poziom.
No ale trafiłem. No dwunasty poziom, więc jak widzicie mamy dwunasty poziom, więc to po prostu powinno być oddalone tak jak tutaj o jedną kratkę. Zresztą sami doskonale wiecie. Ehm, dobrze, czy coś tutaj jeszcze znajdziemy? Chyba już nie, ale muszę przyznać, że domek naprawdę robi wrażenie, świetny pomysł. E, no i dziękuję za wrzucenie ogólnie tej mapy na minecraft mapy kropka p l. W ogóle dziękuję wszystkim osobom, które znalazły się w tym odcinku za wrzucenie map, bo naprawdę dzięki wam ten, ta stronka po prostu rośnie w siłę. Mamy już ponad pięćset dwadzieścia pięć map, więc to jest naprawdę duża ilość. Okej, słuchajcie, czy coś jeszcze tu jest? Weźmiemy sobie jeszcze Game Moda trójkę, polatamy troszeczkę, może jest to jakieś zejście do kopalni czy coś w tym stylu. Nie, ale co tam jest na dole? Czy ja gdzieś nie wszedłem jeszcze w jakieś miejsce, gdzie nas teleportuje do jakiegoś innego miejsca? Nie wiem, naprawdę nie wiem. Tu chyba już nic więcej nie znajdziemy, co? Ale weźmy sobie, zobaczmy, co jest tutaj. Um, czekajcie, co to jest? Co to jest? Czemu tu jest drugi taki sam? Nie mam pojęcia, dlaczego tu jest drugi taki sam, ale jest. I mamy melony i ten sam portal, tylko jakiś zbagowany. Co tu się dzieje? O Boże, czy jest to jakiś easter egg? Nie wiem, nie mam pojęcia, ale chodźmy do tego właściwego. Okej, wyjdziemy sobie jeszcze z niego. Game Mode zero. O Jezus, źle wpisałem coś. Game Mode zero. Okej, wychodzimy na zewnątrz. No i cóż, słuchajcie, jeśli chcecie jeszcze więcej odcinków z waszych minidomków, bo naprawdę przyjemnie mi się to wszystko ogląda, to możecie zostawić łapencję w górę. W ogóle możemy sobie zrobić taką serię, bo często wysyłacie mapki typu creation na minecraft mapy kropka p l, czyli że po prostu coś budujecie e, i przedstawiacie jakiś projekt, nie jest to jakaś mapka escape ani nic w tym rodzaju, po prostu jest to jakiś, jakaś budowla. Więc jeśli chcecie taką serię z waszymi mapkami, to napiszcie komentarz i pamiętajcie o zostawieniu lajka, dobra? To wtedy pomyślimy nad taką serią. Myślę, że rzeczywiście będzie dużo łapencji w górę, to rzeczywiście taka seria wystartuje. Okej, ale nie wiem, czy was po prostu to troszeczkę nie nudzi, więc możecie mi dać właśnie znać w ten sposób. Okej, słuchajcie, dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie tego materiału. Bardzo fajne mini domki dzisiaj obejrzałem i naprawdę będę mieć trudne zadanie, żeby zbudować domek w grzybie. No i chociażby w twierdzy dla przykładu, w twierdzy, może w świątyni dżunglowej, albo dla przykładu jeszcze w tym, w studni. No wiem, że chcecie takie mini domki, bo już pisaliście mi tyle komentarzy, że to jest masakra jakaś, ale dzięki, że piszecie, em, bo to jest po prostu fajne. Lubię czytać wasze komentarze. Dobra, kończymy. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się i do usłyszenia w kolejnym odcinku. E, macie w opisie wszystkie mini domki. Cześć!